Trzeba go wyciągnąć. Nie! No nie!
I teraz to... A, podkładka jeszcze tutaj była jedna.
Brooklyn, New York? With my broski?
Serwus. Wytłumaczę Wam, jak wozić się po kapturze ze swagiem. To jest mój rower. Ten rower kupiłem jakieś 7 lat temu na OLX za 100 zł. To był taki zwykły, tani BMX, który już wtedy miał, myślę, że mógł mieć z 20 lat. I jeździłem sobie nim przez ostatnie miesiące do gimnazjum, kiedy było ciepło, wiosenka. 2 lata temu postanowiłem go przerobić na, powiedzmy, że lowrider bike'a. Kupiłem taką fajną kierownicę, siodełko, podpórkę na to siodełko, gripy pod kolor czerwony. No i dziadek mi trochę te koła wyprostował, bo były strasznie krzywe. Zaczyna się sezon na jeżdżenie rowerkiem i ja ten rower chcę wywlec z garażu. Problem polega na tym, że te dętki, no tutaj nie ma za bardzo powietrza i to jest zadanie na dziś. Próbuję to wymienić, ale nie mam pojęcia, jak to zrobię, bo nie potrafię tego robić. 5 minut później popełniłem wiele błędów, na przykład założyłem ładną żółtą bluzę do tej roboty. Nie wiem, czemu zacząłem od tylnego koła. Ja w ogóle zapomniałem, że trzeba koło zdjąć, żeby wymienić dętkę. W życiu najważniejsze jest, żeby się nie poddawać. Tak to wygląda. Zaraz, zaraz, zaraz to ogarnę. Zaraz to ogarnę. Dajcie mi chwilę. Jak to ma zejść? No dobra, dwie łyżki. Chodź, maleńka, chodź. Chodź do tatusia, chodź. O, jak pięknie. No, ładuj się. Ładuj się do kółeczka. Ładnie. I teraz... Kurwa. A, ale pompka elegancka. I teraz to... A, podkładka jeszcze tutaj była jedna. Nie wiem, gdzie jest druga śrubka. No to za prostytutka. Uważam to za naprawdę wielkie wydarzenie w moim życiu, bo mi się udało. Drugie kółko usiadło pięknie. Jeszcze muszę je napompować. Nie wiedziałem, że rower postawiony do góry nogami jest tak prosty w obsłudze. Nie wiem, po co w rowerze jest tyle podkładek. Wszystko działa. Hamulec nie działa. Dobra, wychodź i powiedz, co sądzisz. Tutaj w lewo, pod płotem.
Oh man!
O kurwa.
O kurwa!
<laughs>
Wariacino! Weź go odepnij.
Dobra.
Ziomeczku.
Zajebisty, nie? Sam go robiłem 2 lata temu.
Brat! Fajny!
Nie wiem, może da radę.
Fajny brat! Yo man! It's my fucking bike! Yo man!
How baby?
Ciao baby!
How baby?
Słuchaj, dawaj, ustawmy się jak takie ziomeczki.
Cegos?
Yo man! Yo motherfucker! Yo motherfucker! We are here!
O kurde.
Temu <laughs> spodnie mu poszły.
Yo man, with my broski? Brooklyn, New York? With my broski? Dobra. Robimy zjazd.
Uważaj, bo hamulce nie działają. <laughs> Pojechał. Ty! Ten białas ukradł mi rower.
Kurwa białas.
Jedzie. Uważaj. Nie, na kogo nie stawiaj. I jak? Recenzja.
No kozak.
Kozak?
Dobra, słuchaj. Trzech więźniów spierdala z... Nie, poczekaj. Dobra. To jest żart opowiedziany mi przez mojego serdecznego kolegę Kwiatoszczaka.
Pozdrowienia dla Kwiatoszczaka Hałastra.
Dobra, trzech więźniów spierdala z więzienia, co nie uciekają z więzienia, wiesz, tam przez mur się przebijają, biegną, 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 wiesz, masz ogon, mają ogon, psy za nimi biegną, ty i dobiegają i nagle trzy dróżki. Do lasu, do parku i do studni. Oni tak myślą, kurwa, gdzie tu pobiec? No ja się zamachałem na tym rowerze. Fuck, kolejny nieopowiedziany. No i uciekają, mają te trzy dróżki, co nie? Do lasu, do parku i do studni. No jeden z nich mówi, dobra, dawaj się wpierdolimy do studni i będziemy udawać echo. Przed tymi... Oj, to może nie. Dobra, chuj, ten żart. Nie mogę.
Poetycka sprawiedliwość. Minęły święta wielkanocne. Nie wiem, ilu z was jest wierzących, ilu nie, ale dzisiaj mam Bożą rekomendację. Myślę, że większość z was zna chociaż artystę, może nie album. I to jest Jesus is King Kanye Westa. Kanyego Westa? Kanye Westa. Kanyego Westa. Według mnie najlepsza płyta Kanyego, ale no według wielu najgorsza, bo Boża. Mega fajne, gospelowe brzmienie. No Kanye jest geniuszem. Jest jaki jest, ale jest geniuszem i trzeba mu to przyznać. Muzycznie takie piękne rzeczy. Chwalmy pana. I druga rekomendacja na dziś to jest gra Disco Elysium. Ostatnio zaczęliśmy grać w gierki na streamach. W Disco Elysium też na pewno zagramy, ale za jakiś czas, bo skończyłem tę grę dopiero w grudniu. I no muszę trochę od niej odpocząć, żeby podejść do niej na nowo, na świeżo. A dlatego skończyłem w grudniu, bo wyszło spolszczenie i raczej nie radzę wam grać w nią w języku angielskim, bo jest dosyć trudna tekstowo. Dlaczego Disco Elysium jest wspaniałe? Po pierwsze, to jest gra zrobiona przez lewaków, sfinansowana przez prawaków. To jest trochę RPG, trochę przygodówka. RPG bez walki, levelujemy trochę inne ciekawe skille. W sumie nie będę wam spoilerował, ale jest tam dużo filozofii, dużo psychologii, dużo polityki, takie ciekawe, co prawda trochę marksistowskie spojrzenie na świat, ale mega ciekawa historia. Jeżeli liznęliście trochę właśnie filozofii, psychologii w swoim życiu, to na pewno wam się to spodoba, bo to jest taka mega inteligentna gra, z fajną fabułą, z fajną przygodą, z mega ciekawymi postaciami, z fajnym dubbingiem, bardzo ładną, artystyczną oprawą graficzną. No i ona, pamiętam, że w CD Action dostała 10 na 10, pamiętam, że w wielu różnych innych magazynach dostała 10 na 10. Trochę taki ciężki, przytłaczający, życiowy klimat. W skrócie, jesteśmy policjantem, który budzi się na kacu, nic nie pamięta, ma sprawę do rozwikłania, a balował 3 dni i musimy się jakoś pozbierać. To jest też trochę gra o zbieraniu się, o zostawieniu przeszłości za sobą i pójściu do przodu. Więcej nie spoileruję, zagrajcie w Disco Elysium, naprawdę prześwietna historia, prześwietnie stworzona gra, zarówno jeżeli chodzi o jej mechaniki, fabułę, język, który jest tam używany. No topka.
Halo, halo, halo. No niedawno miała miejsce tutaj nietuzinkowa akcja. Adrian Warchoł, znany jako Adi Torpeda, przemieścił się pod Szczecin po dwa osobniki, tak zwane zbożówki. Taki gatunek węży. I skurwysyn pojechał do <laughs> Szczecina po węże. I w drodze powrotnej, ile to jest mniej więcej 500-600 kilometrów, 800 kilometrów stąd pojechał, kurwa, rozumiecie, po dwa węże. I w drodze powrotnej nasz legionowski doktor Dolittle zgubił te dwa węże <laughs> w samochodzie. No i resztę zobaczycie już tutaj, bo po przyjechaniu jeszcze ich nie znalazł. I dopiero na następny dzień roboczy w trakcie pracy szukaliśmy tych węży razem z Adrianem. I dzięki pomocy Majbroski Sako znaleźliśmy te dwa węże, no i możecie to zobaczyć zaraz na nagraniu. Dobra, poczekaj, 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 poczekaj.
Nie, chuj.
Nie! No nie! No nie.
Ale dobra, wiadomo, gdzie siedzi.
Skurwy. Szefie, gdzie on jest?
Tak.
Gdzie jest?
Nie. Nie może tam być.
Вот здесь он, вот здесь, я пиздец мне.
Nie wiem, czy go tam widzisz, nie wiem. Patrz, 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 skurwysyna. Dobra. Nie, jeszcze nie. Już prawie. Już prawie. Już prawie. Już prawie. Jeszcze trochę. Kurwa, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Masz, kurwysyna, au! Jak mnie ujebał.
Mamy go.
No jeszcze nie do końca, bo trzeba go teraz kurwa wyciągnąć.
Siema, siema.
<laughs> Siemano!
Siema.
Kuba, gdzie ty?